Noc spędziliśmy w niewielkiej miejscowości Dillingen z małą, ale urokliwą starówką. Co prawda my mieliśmy zakwaterowanie 1,5 kilometra od centrum, ale w zamian był to najtańszy hotel nie tylko w mieście, ale również na trasie. Kosztował nas około 90 euro za pokój trzyosobowy ze śniadaniem, tak?
Tak, no zdecydowanie najtańszy.
Mieliśmy za to widok na zakład kamieniarski produkujący nagrobki, więc okolica spokojna, mimo że przy ruchliwej ulicy. A teraz ruszamy na nasz piąty etap. Poranek jest dosyć chłodny. Temperatura wynosi 17 stopni Celsjusza. Nawet zastanawiam się, czy nie założyć jakiejś bluzy. Mam tylko nadzieję, że ta temperatura zwiastuje, że w ciągu dnia będzie komfortowo, byle tylko nie zaczął padać deszcz. Na horyzoncie gromadzą się dość ciemne i ciężkie chmury, ale na razie jest przyjemna temperatura, lekko wieje wiatr. Akurat chwilowo wieje nam w twarz, ale na sporych fragmentach trasy wiatr wieje nam z boku, a czasami zdarza się i w plecy.
Jest duży market, no a potem już nie ma nic, bo ja sprawdzałam na trasie, nie ma pół żabki nawet.
W tym miejscu Dunaj jest już poważną rzeką.
Mijamy wiele takich miejsc, w których widzimy stojącą w polu wodę i zastanawiamy się, czy to dlatego, że jest tak mokro tutaj, czy dlatego, że pola nie są zbyt dobrze wydrenowane. Tam w oddali nawet zboże nie zostało skoszone, prawdopodobnie ze względu na podmokły teren. Dzisiaj kilometry umykają nam wyjątkowo szybko. Prawdopodobnie spowodowane jest to faktem, że przez większość etapu wiatr wieje nam w plecy. Co prawda teraz, gdy mówię te słowa, to jedziemy pod wiatr, ale mimo wszystko jedzie się dzisiaj komfortowo. Temperatura nadal jest bardzo dobra, nieco ponad 20 stopni Celsjusza. 13 km przed zakończeniem etapu mamy kilka podjazdów, a to oznacza, że my zostajemy w tyle, a Esterka rusza ostro do przodu. Esterka pojechała dalej.
Ona jedzie ścieżką, może być.
W tym miejscu skończyła nam się droga, więc musimy pomyśleć, co dalej. Chyba czeka nas mały objazd.
Dobra, próbujemy.
Próbujemy objechać, tak? Końcówka dzisiejszego etapu to znowu nawierzchnia szutrowa, ale tym razem ani nie chlapie spod kół, ani nie jest nawierzchnia rozmokła, więc jedzie się po niej bardzo wygodnie. Po niecałych 60 km dojechaliśmy do końca dzisiejszego etapu. Trasa była dzisiaj dość przyjemna, lekka, pogoda nam dopisała, jechało się bardzo dobrze. Pewnym mankamentem miejscowości, do której właśnie dojechaliśmy, jest fakt, że na miejscu nie ma ani jednego sklepu spożywczego, ani nawet nie ma restauracji, gdzie można by było coś zjeść, więc prawdopodobnie czeka nas jeszcze dzisiaj przejażdżka do miejscowości obok, gdzieś około 5, może 6 kilometrów w jedną stronę. Ale mamy długie popołudnie, jest godzina 15, więc możemy powoli to popołudnie sobie planować.